Siema! Witajcie w kolejnym odcinku na kanale X Fakt. A dziś przedstawimy wam osiem faktów o rudowłosych.
Fakt pierwszy. Ludzie o rudych włosach stanowią jedynie około dwa procent światowej populacji. Co ciekawe, według genetyków za sto lat mogą zupełnie zniknąć.
Fakt drugi. Za szczególne cechy rudowłosych odpowiada rzadka mutacja genetyczna. Mają oni zmutowany gen o nazwie M C jeden R. Powoduje on nie tylko miedzianą barwę włosów, lecz także jaśniejszą cerę i pojawienie się piegów.
Fakt trzeci, czyli jak być oryginalnym. Kombinacja rudych włosów i niebieskich oczu jest rzadka jak czterolistna koniczyna. Mają zaledwie jeden procent wszystkich rudowłosych.
Fakt czwarty. Adolf Hitler zakazał małżeństw między rudowłosymi. Natomiast hiszpańska inkwizycja uważała ludzi rudych za potomków diabła i skazywała ich na stos.
Fakt piąty. Ogniste włosy cieszyły się w starożytnym Rzymie wielkim szacunkiem. Rudowłose niewolnice sprowadzane do Rzymu miały wyższą cenę niż inne kobiety.
Fakt szósty. Trudno im zafarbować włosy. Czerwony pigment trzyma się włosów wyjątkowo mocno. Z trudem można je odbarwić, a nadanie innego, ciemniejszego odcienia jest niemal niemożliwe.
Fakt siódmy. Rudzi mają na głowie mniej włosów niż blondyni lub bruneci. Średnio najwięcej włosów mają bruneci, około stu czterdziestu tysięcy, po nich blondyni około stu dziesięciu tysięcy, rudowłosi mają ich zaledwie około dziewięćdziesięciu tysięcy.
Fakt ósmy. Ludzie o rudych włosach prawie nigdy nie siwieją. Swój unikatowy pigment rude włosy zachowują o wiele dłużej niż na przykład brązowe. Na starość najpierw zmieniają kolor na piaskowy, a potem stają się białe. A czy wy znacie jeszcze jakieś ciekawostki na temat rudowłosych? Piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie ocenić naszego odcinka za pomocą łapek w górę lub w dół. Wbijajcie też na naszego Facebooka, gdzie znajdziecie różne ciekawostki na dany temat. Link macie w opisie.